Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z Nowego Dworu Gdańskiego. Jesteśmy pod McDonaldem, Bartek poszedł na papierosa niestety, a ja sterczę w aucie i czekam na jego zamówienie, bo jak wiecie, ja nie jem niestety, ale zjem sobie w Ikei klopsiki. Także zapraszam Was bardzo serdecznie na nowego vloga, pewnie troszeczkę z Bartkiem, bo się na pewno pojawi, gdzieś tam się przesmrodzi. Ogólnie to chodzi i, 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 i widzę, że go wywiewa. I, i bardzo dobrze, no cholerę pali te papierosy, nie? Sami powiedzcie. No. Także tak, zapraszamy na weekendowego vloga z Gdańska. Na pewno pokażemy Wam coś w Ikei i może w sklepach, a potem oczywiście pokażemy Wam hotel. Dotarliśmy, jesteśmy pod Ikea. Nie, staruszku? Siemka. O Jezu, jaki ciemny jesteś. Także ubieramy się i...
Ciemny w sensie tępy?
Ty te twoje mądrości. E, ubieramy się i idziemy.
Elu, a co ty kurde zakładasz? Tą, anty, tą rzeczywiście antywirusową. Boi się, boi się.
Dostałam z pracy, no to używam. No nie chcę nikogo zarazić w pracy, jestem odpowiedzialnym pracownikiem. Proste. No chyba nie cenę ochrzanu, że wzięłam sobie maskę, co? Myślę, że nie.
Jao bank.
Chyba że dostanę ochrzan, no to już nie będę brała, no ale...
Nie dostaniesz.
Wzięłam, żeby chronić siebie i innych.
Dostałem zamiast kawy wodę.
A, i Bartosz jest oburzony. Dobra, idziemy.
Jeszcze raz chujowa kawa bank.
No, ubieraj się, idziemy. Nie przeklinaj. Jaka twoja ocena?
dziesięć.
A tu można potem chodzić?
No pozwalam ci. Nie chodzą.
Czy ja wiem, to taki... Ale do siedzenia dobry może.
Nie, nie, nie. Nie wiem, nie, nie jest nic wygodny w tym.
Nie wiem, nie wiem, ale tutaj jest fotel z tym, z ubraniem. Jak to się nazywa? Zagłówek turystyczny. He, he. Zobacz, widzisz to?
Mocno śpieszyło.
No naprawdę, wiecie co, jak można zrobić taki bałagan? Łazienka jest ogólnie niezbyt.
Mała.
<laughs>
No ta szmata tutaj.
Zawsze mnie fascynują po prostu te piękne widoki.
To już na lepszej dzielni mieszkamy.
Klasyka w Ikea. Klopsiki. No nic. Jemy. Nie?
Tak.
Ta głowa jest bardzo ładna.
Ty gra fajnie? Więc y, ogólnie to...
Także dotarliśmy do hotelu, ale niestety nie jest tak, jak miało być. Nie? Nie ma pana masażysty, czy tam pani masażystki, nie wiem. Wywnioskowałam, że pana. Strefa relaksu jest cała zajęta. I jest lipa. Pokój jest całkiem ładny. Nie jest zły. Bartek sobie leży. Szuka jakiegoś masażu w Gdańsku. Duże łóżko. Łazienka, w którym nie działa światło. Chyba to musimy zgłosić.
A tu może, tu jest jeszcze włącznik jakiś. No to jest tutaj ten. Może od którejś godziny, kurwa, to dopiero się światło włącza.
Może tak, no więc...
A może tu jest ten.
Nie wiem. Nie wiem, bo my w sumie nigdy w hotelach nie bywaliśmy tak naprawdę.
Hmm.
My zawsze jakieś takie małe pokoiki. Jedyne, co mnie przeraża, to to, że tam jest pająk. No. Ogólnie, no nie no, hotel jest dosyć tani, no, no nie, tam wiecie, no trzy gwiazdki. Telewizor, jakieś tam sretetete pierdolety. Widok to specjalny też nie jest. No nie oszukujmy się, teraz jest brzydka pogoda, nie? Więc no o dziwo i tak, że słońce jest. Także tak, tu jest jedno lustro. O, tu będę mogła się pomalować. Chociaż tu jest ciemno. Więc no. Byliśmy na jakże fascynujących zakupach w Carrefourze. Kupiliśmy sobie wodę i jakieś tam cusie. A zaraz w sumie idziemy...
Ogółem tu jest woda, ale nie wiemy, czy nam nie policzą za nią ekstra, ale chyba nie.
Chyba nie, ale, ale ogólnie to pierwsze wrażenie, jakie sprawia ten hotel, no to, że nie jest tak źle, ale a wiecie co, bo my ogólnie to tacy czereśniacy jesteśmy, nie jeździmy po hotelach i nie wiemy, że żeby był prąd, to trzeba włożyć kartę tam z boku.
Jeździmy po stancjach, po ludziach bardziej jeździmy.
No my tak jeździmy właśnie po takich miejscach, yy, jak to się mówi.
Gdzie byliśmy w hotelu? W Słowacji byliśmy w hotelu.
W Słowacji byliśmy w hotelu, tak. Yy. I to chyba wszystko, co? My nie, nie byliśmy nigdy w hotelach żadnych chyba.
Nie, ko nie kojarzę.
No ja byłam jedynie co w hotelu, jak byliśmy w Pradze z pracy i w Słubicach w Polsce, jak w Berlinie byliśmy na wycieczce. No i to wszystko, co było z hoteli, więc nie mam zbytnio też obycia. A zaraz idziemy na dół do restauracji zobaczyć, jak się przedstawia jedzenie. Bo ogólnie była przykra niespodzianka w toalecie. Można się domyślać, co tam było.
I nie chodzi o jedynkę.
Nie, chodzi o jedynkę, dokładnie, tak? Więc no, ogólnie jak się przypatrzyłam, to trochę, trochę sufit pęka. Widziałeś?
Nie, ale chciałem dodać, że najśmieszniejsze w toaletą jest to, że była przeciągnięta wstążka zdezynfekowaną.
A, no.
Nie wiem, czy ktoś otwierał tą toaletę, czy nie.
Nie wiem, no w każdym razie y, na razie tak tam średnio, ale udało się y, na masaż. Bartosz mnie umówił na masaż tajski. Mm, dziesięć minut drogi stąd samochodem, więc o dziewiętnastej trzydzieści mam masaż. Mam nadzieję, że będzie fajny. No, także odzywamy się później.
Ja również mam nadzieję, że będzie fajny, ale nie pokazałaś naszych zakupów. O, pokaż nasze te
Najważniejszy zakup dla Bartka
małpka.
to jest już alkoholizm po prostu. Fuj, jak to można pić? Le.
Nie, tylko, tylko dwieście mililitrów.
Ja nie lubię. Ja nie lubię pić alkoholu.
A tu może sobie piwko wezmę jakieś.
Już jedno dzisiaj wychlałeś w Ikei.
zero trzy trzy.
Ale zrobiliśmy całkiem ładne zakupy. Bartosz kupił dwie pary spodni, słuchajcie. To jest nienormalne, bo on nigdy nie kupuje tyle spodni. W ogóle miał przez pięć lat jedne spodnie.
No bo były, były tanie.
No były w dobrej cenie, to prawda. Jedno takie jaśniejsze, drugie takie tam ciemniejsze. Te jaśniejsze mi się bardziej podobają. No ale tak, ja też kupiłam parę rzeczy, yy, ale to pokażę, jak już będziemy w domciu. Przyszła moja kawunia mrożona. Wygląda całkiem nieźle. Zobaczymy, jak będzie w smaku, a Bartek oczywiście piwo. No. Także tak. Piję sobie. Zobaczymy. Bartuś ma żurek i bułeczkę. Rób test. O matko, ten zanim to odwinie, to...
No chyba kurwa ktoś poślinił tę chusteczkę, żeby tak się skleiło. Gdzieś takie talerze widziałem. Dobre.
Dobry?
No.
No to najważniejsze. Moja kawka też jest bardzo dobra. Znaczy na razie jadam tylko bitą <laughs> śmietanę. Przyszło nasze danie główne, ale jest takie gigantyczne, że
Kurwa chyba im zostało po tej imprezie, co było obok.
naprawdę jest dużo i w ogóle te ziemniaki jakie ładne, małe, okrąglutkie. Także zobaczymy, zobaczymy. No Bartka to w ogóle jest gigant.
Pół, pół krowy, czy tam świni, nie wiem co to jest.
Dobra. Bierzemy się do jedzenia. Czas na chwilę odpoczynku i czytam sukcesy i porażki.
<laughs> Fajnie, nie? Mama ma wychodne, bądź moją walentynką, zięcia znajdę sobie sama. O kurde. Duży za historię życia.
Cóż za tytuł.
Normalnie, a! Ale ja zawsze takie czytam gazetki. No ale częściej na wakacjach. Tak. Tak.
Przejadłem się.
Przejadłeś się, ja też się najadłam. Dla mnie była za duża porcja i za bardzo tłusta. No ale już trudno.
No porcja była duża.
O, Poznaj Poznań. Widzisz, my byliśmy w Poznaniu. W październiku. Na moje urodziny byliśmy.
W Irlandii.
W Irlandii, tak jest. Dobra. Czytamy, a Bartosz ogląda Q P L. Ha. Nie?
Tak.
Koło hotelu jest taki budynek, blok bodajże, z wizerunkiem Neptuna. Spoko. Fura stoi. Czekajcie. Wiem, że jakość jest tutaj słaba i w ogóle, ale właśnie jadę na masaż, bo niestety w naszym hotelu masaż, masażysty nie ma, jak już mówiłam wcześniej. Dlatego też jadę na masaż tajski, słuchajcie. Yy... A jest ciemno. Nie wiem, jak się na coś nazywa, ja wam tu napiszę, jak to się nazywa. I zdam zaraz wam, znaczy zaraz. No, na dziewiętnastą trzydzieści mam, a jest osiemnasta, dziewiętnasta, przepraszam, więc yy, zdam wam relację, jak już będę po. Ja właśnie dlatego nie lubię dużych miast. Miejsce do parkowania znaleźć to jest tragedia. Ale okej. Na Jaśkowej Dolinie, słuchajcie, byłam. Właśnie przed chwilą wyszłam. O, taka nazwa. Sabaj Jai, Sabaj, nie wiem, <laughs> nie chcę tutaj e, mówić. O, słuchajcie, idę, bo jest zielone. No, zaraz wam zdam relację, jak dojadę do hotelu. Najpierw muszę dojść do samochodu. Godzina ósma pięćdziesiąt. My zaraz idziemy na basen. Nie na basen. Na strefę e, komfort, relaksu. Komfortu to mówi Bartek. Ale e, tak, ja wczoraj miałam jeszcze mm, powiedzieć, jak było na masażu. To był mój pierwszy raz na masażu tajskim. E, naprawdę masaż pierwsza klasa. Jestem cała obolała, wszystko mnie boli, czuję dzisiaj. E, te panie w ogóle metr pięćdziesiąt wzrostu, czterdzieści kilogramów wagi, a siły jak nie wiem co. No takie mocne miały te, te palce, taką moc, że szok. W pewnym momencie mnie na czasami naprawdę mocno bolało i takie było mm, wytrzymaj, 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 ale ogólnie bardzo przyjemne. E, także mogę chyba z czystym sumieniem polecić za godzinę sto pięćdziesiąt złotych tutaj w Gdańsku. W tym tam Sabaj Jai, jakoś tak.
Ech, także tak, masaż jak najbardziej udany. Staruszek w tym czasie sobie smacznie spał, a teraz jest tam, bo pali papierosy. Papierosa, znaczy się. E, I zepsuł sobie fryzurę. Napiszcie mu, żeby ściął włosy. No, więc to tyle mamy prawie że ogarnięte. Przyjdziemy z tej strefy relaksu i będziemy się zbierać. Wiatr jest dosyć mocny na dworze, ale pójdziemy sobie nad morze, pójdziemy sobie na starówkę. Pochodzimy chwilę i będziemy ruszać do domu, bo jeszcze muszę zajechać do mojego brata, więc tak, także do zobaczenia na strefie relaksu. Ta strefa relaksu taka tam trochę słaba, ale o, jest Bartuś! O, jak fajnie.
Hmm.
No jeszcze sekunda i będziesz mógł jeść. Fuj, okropnie wygląda.
Wszystko wygląda pięknie właśnie.
No, a jesteśmy w tym.
Never break, always fight, never quit.
Proszę bardzo, dotarliśmy nad nasze morze. Tutaj fajny piesek, śmieszny. Tęcza. Gdzie tutaj piękny piesek ukradkiem.
Do it right, play the game, win it life, have no shame.